Teraz ja nie chcę Was zachęcać do rewolucji, bo to nigdy nie jest dobre, tylko do ewolucji. Jak osobiście, jak to sobie to wyobrażam, jeśli jesteście doświadczonymi nauczycielami, osiągnęliście mnóstwo sukcesów, macie poczucie spełnionej, dobrze wykonywanej pracy, cały czas się szkolicie, chociażby na webinarach wieczorem, także warsztat jest wzbogacany, wkładacie na pewno jeszcze dużo serca i zaangażowania, macie pełne prawo uważać się za dobrego nauczyciela. Pytanie moje jest takie, czy rzeczywiście jesteście świadomi wszystkich nowych potrzeb na rynku pracy, czy nadążacie, czy nadążamy wszyscy za tymi zmianami technologicznymi, czy na pewno rozumiemy potrzeby naszych dzisiejszych uczniów i czy rzeczywiście przygotowujemy ich do dorosłego życia. To na zasadzie zakwestionowania. Jeśli nie, tak, to no tutaj właśnie to zakwestionowanie, to może warto dodać te 4K. I wtedy to jest oczywiście decyzja, czy jednego nauczyciela w klasie, albo najlepiej całego zespołu, pojawia się nowy cel edukacyjny, wtedy dochodzą nowe narzędzia, nowe metody, jest dużo większa szansa na sukces. Także obrazowo chcę Wam pokazać, że broń Boże, nie chodzi o to, że wszystko, co robiliście do tej pory, jest złe i macie wszystko wyrzucić. Broń Boże, macie swoje pudełko, swoje narzędzia, swoje metody wypracowane w ciągu 10, 15 lat, 20. Warto tylko po prostu do nich dodać narzędzia krytycznego myślenia. Nie krytyczne myślenie jako filozofię, bo to jest za bardzo no, po prostu ulotne, nienamacalne. Ale narzędzia krytycznego myślenia, które czy TOC, czy te właśnie z WESA, to są bardzo konkretne metody, narzędzia, które trwają czasami 30 sekund, minutę, 5 minut i one już powodują inną jakość myślenia. I do tego chcę Was zachęcić. Swoje ogromne, dobre doświadczenie i dołóżcie narzędzia krytycznego myślenia. Uczniowie wchodzą w to, znaczy uczniowie, jak czasami też pytam uczniów, co musi być, żeby była fajna lekcja. I jak już przeczytajcie to sami, generalnie chodzi o to, żeby jak najwięcej, oni chcą jak najwięcej robić, mieć jak najwięcej wpływu, chcą się dobrze bawić i rozumieć, co się dzieje. I znów narzędzia właśnie krytycznego myślenia bardzo to ułatwiają, żeby te kryteria fajnej lekcji były od razu praktycznie spełnione.